W bibliotece retro konsoli Nintendo Switch, którego przy okazji drugą wersję pokazano niedawno na tajnych pokazach na Gamescomie, pojawiły się cztery kolejne gry, w tym trzy nigdy nie wydane na zachodnich rynkach. Są to Joy Mech Fight, bijatyka wydana przez Nintendo oryginalnie na Famicoma, sportowa gra z kultowej u nas z Pegasusowych piratów serii gier Kunio-kun, Downtown Nekketsu March Super Awesome Field Day. Też oryginalnie wydana na Famicoma. Na S N E S-a mamy grę puzzlową HAL Lab's Kirby's Star Stacker, a ostatnia w tej paczce jest gra R P G Quest for Camelot, wydana oryginalnie na Game Boya. Osobom, które nie zdają sobie sprawy, przypominam, że po opłaceniu abonamentu na Switch Online otrzymuje się dostęp do dużej biblioteki gier z N E S-a, S N E S-a i Game Boya, a płacąc więcej także Nintendo sześćdziesiąt cztery, Game Boy Advance i Sega Mega Drive. A cena abonamentu rodzinnego jest naprawdę korzystna.